Cześć, z tej strony Arwin fangol.pl, witam Cię w kolejnej recenzji butów piłkarskich na naszym kanale YouTube. Jeżeli interesujesz się sprzętem piłkarskim, zasubskrybuj ten kanał, a w opisie znajdziesz link do naszego fanpage'u, na którym dowiesz się wszystkiego, co aktualnie testujemy. Zanim przejdziemy dalej, chciałbym podziękować Legii Warszawa za udostępnienie nam bocznego boiska, na którym mogliśmy przeprowadzić te testy. Przedmiotem dzisiejszych testów są buty Adidas Ace 15.1 w wersji skórzanych wkrętów oraz syntetycznych lanek. Do tej recenzji chciałem podejść troszkę inaczej niż do poprzedniej, pokazać Wam różne elementy gry i powiedzieć Wam, jak się w nich czułem. Chciałem bowiem sprawdzić, jaka jest różnica, kiedy mamy na nogach syntetyki, a kiedy mamy na nogach skórzane buty.
So keep your head high, looking at the night sky. And now we're not alone at all. So keep your head high, looking at the night sky. And now we're not alone at all.
Przed testem sądziłem, że będę Wam mówił o tym, jaka jest różnica między bieganiem we wkrętach i bieganiem w lankach, ale jak się okazało, korki w tych butach są prawie że identyczne. Jeżeli się im przyjrzycie, zauważycie, że rozkład korków jest dosłownie taki sam. Tak na dobrą sprawę różni się tylko i wyłącznie materiałem oraz długością głównych korków. Jak się okazało, wkładki są co do milimetra takie same. Nie ma tu różnicy szerokości w żadnym elemencie stopy. Cholewka. Cholewka w skórzanych butach wydaje się być na pierwszy rzut oka troszkę luźniejsza, trzeba ją mocniej przywiązać sznurówkami, ale to nie problem, bo skórzane buty właśnie z czasem się rozejdą i dostosują do naszej stopy. W przypadku butów syntetycznych już po pierwszym zawiązaniu czujemy, że but trzyma naszą stopę i musicie pamiętać, że on już się nie zmieni, on dokładnie taki będzie. Jeżeli się przyjrzycie fakturze buta, znów zauważycie różnicę między właśnie syntetykiem a skórą. Skóra jest bardziej taka pikowana, ma takie kropeczki wystające, a syntetyk jest bardzo gładki.
Jeśli chodzi o trzymanie stopy, to poza ścisłością w przedniej jej części mamy jeszcze oczywiście zapiętek. W przypadku butów skórzanych zapiętek jest również skórzany, ale i wyściółka od środka stopy jest bardziej szorstka. W przypadku syntetyków ta wyściółka jest gładka i wydawać się może, że mogłaby się ześlizgiwać, jednak jest ona troszkę bardziej węższa, przez co trzyma tę stopę też trochę mocniej. Dla mnie nie jest to do końca plus, bo ja czuję ją przez cały czas na Achillesach. W skórzanych butach nie odczuwa się tego aż tak bardzo. Dodatkowo jako ciekawostkę mogę Wam powiedzieć, biały element w butach w trakcie gry, jeżeli zdarza Wam się ocierać stopą o stopę, to robiąc coś takiego, robicie takie czarne ślady. Ja się trochę przestraszyłem i zasmuciłem, kiedy to zobaczyłem po raz pierwszy, ale siedząc i przygotowując recenzję dla Was i szorując przy tej okazji paluchami po tej nawierzchni, okazało się, że wystarczy trochę poszorować i ślady znikają. Także jest to jakiś tam mankament, ale bardzo szybko można się go pozbyć. No i ode mnie to tyle. Napiszcie mi w komentarzu, co myślicie o tej recenzji, czego byście chcieli więcej, czego mniej. I tak jak wspomniałem, zasubskrybujcie ten kanał i do zobaczenia w fangol.pl. Cześć, z tej strony Arwin, fangol.pl, witam Cię w kolejnej recenzji. <coughs> Mam dość.